Stream. Lecimy. Cześć Małgorzato, witaj Łukasz. Witaj Łukasz. Hejka kochani, cześć Madzia. Cześć Kamila, cześć Marlena, witaj Iza. Witamy, witamy. Pochwa Ilonka, Kinia, Kinia, Marlenka. No nie przesadzaj z tym spóźnieniem. Chwilunia, klienci byli. Nie wzdycham, tylko... No może i wzdycham, cholercia, odruch. Cześć Ewa. O, piszą do mnie z Marketplace. Uhuhuhu. Od tego do tego telefonu. Nie do telefonu, Ilonka, tylko ogólnie się cieszę. Witaj Karolina, witaj Marlena, Łukaszu. Małgorzatko, dobrze ujęte. Renatko, cześć. Ta z Market, naprawdę. No ty do mnie nie pisałaś, więc moja droga, do czego miałbym się cieszyć? Do kogo? <laughs> Moi drodzy, o, jest Michał Jerzynka. Cześć, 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 Michałku, siema. Moi drodzy, 24 osoby. Pięknie nam poszło poprzednim razem, więc jeszcze raz zachęcę Was. Witaj, Renatko. 50 osób i naprawdę fajne nagrody. Naprawdę fajne nagrody. Zaraz Wam wszystko pokażę. Zobaczcie. Do zgarnięcia telefonik. Posłuchajcie, Doro, szwedzkiej firmy. Bardzo fajny sprzęcik dla seniora, osoby starszej lub po prostu, która potrzebuje mieć coś, czym natychmiast wezwie pomoc. Bardzo proszę. No widzę, Elżbietka, że się dopomina. Widzę, widzę. Co więcej, to oczywiście jak zbierze się 50 osób. Na tą chwilę walczymy o głośniczek Bluetooth. Bardzo proszę. Będzie konkursik, obiecaliśmy, więc na pewno będzie. Już teraz jest w zasięgu, było 30 osób, także zrobimy sobie konkursik. Ewentualnie alternatywa słuchaweczki Motorola. Trzeba poczekać na któregoś z chłopaków niestety.
Proszę.
Słuchaweczki Motorola do zgarnięcia, posłuchajcie, jak to będzie 50 osób. Bezprzewodowe, bluetoothowe.
No laptopy, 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 moja droga. To ty nic nie wiesz? Kurczę, Kamilko, ja muszę zajrzeć, co tam się z tobą wydarzyło. <clears throat> Jadwiga, witamy serdecznie. Kaśka, cześć. O, jest Pomfarka. Cześć Marcinie, witamy serdecznie. Moi drodzy, fajna rzecz. Delik poszedł, Marzenka zgarnęła, zadowolona. Była okazja, ktoś skorzystał. Bardzo lubię takie sytuacje. Coś innego. No proszę, proszę. Zobaczcie. Bardzo proszę. Jeszcze nie wiecie, o czym mówię, ale zaraz się dowiecie. Kochani, procesor i7. Tak jest. Będzie grubo. Szybka prezentacja, potem konkursik i wrócimy sobie do licytacji, dobra? Tak jak poprzednim razem. Cześć Łukasz. 2540p, 2540p HP EliteBook, czyli najwyższa linia produktowa. Jak widzicie, wszystko wykonane z metalu. Konstrukcja bardzo stabilna, bardzo sztywna, bardzo bezpieczna. Sprzęcik mega mobilny, kamera, mikrofon, podświetlana klawiaturka, 12,5 cala. No dziękuję Ci bardzo, Kamilka, dziękuję Ci. Co więcej, posłuchajcie, a mówiłem, klawiaturka podświetlana i teraz najważniejsze. Procesor i7 L640, bardzo wydajna jednostka i7 L640, RAM 4 GB z opcją rozbudowy do 8. Cześć Bartoszu, witamy, witamy. Marcinie, Marlenka, cześć. RAM czwóreczka z opcją rozbudowy do 8, dysk 160 GB HDD. Moi drodzy, a teraz zaskoczę Was ceną. Tylko 699 zł. 699. Tylko na live, tylko tutaj, tylko do końca live'a możliwa jest ta cena. 699 za procesor i7, za przepięknego EliteBooka 2540p. Rok gwarancji, Windows 10 Professional, najwyższa linia produktowa. Rewelacyjnie wykonane. Zobaczcie, jaki stan. Igła.
No.
Stan igła. Rewelacyjny po prostu.
To jest licytacja.
Tak, to jest licytacja online.
Dobry jesteś.
Bardzo proszę. Posadzili, każą, to robię. <laughs> Cześć Aniu, witamy. Adri, siema, Beatko, miło Cię widzieć. Anetko, cześć. Spójrzcie. Rewelacyjny stan. Przed chwilą był włączony, ale niestety bateria się mało naładowała. Tutaj jest panel dotykowy z dodatkowymi funkcjami. Głośniej, ciszej, włączenie, wyłączenie Wi-Fi, włączenie przeglądarki, wyciszenie i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję Ci bardzo.
Ożarasta. Proszę. Kamera, mikrofon, wszystko niezbędne, wszystko co niezbędne do pracy zdalnej. Możliwość podłączenia dwóch zewnętrznych ekranów. Zobaczcie, jak mnogo wyposażone jest w interfejsy. Jest to tylko 12 cali, a spójrzcie, mamy czytnik kart pamięci, mamy Firewire, mamy VGA, jest DisplayPort, mamy wejście na stację dokującą, kochani, tak jest. LAN i to tysiączka, bateria podwyższonej pojemności. Kolejne dwa porty USB, to już jest 3. Czwarty, modem analogowy. Zobaczcie, co ciekawe, jest to 12,5 cala, a mamy napęd, czyli mówiąc krótko, w to miejsce możecie sobie zamontować drugą baterię, dodatkowy dysk twardy, zostawić napędzik. I co więcej? Czytnik kart inteligentnych. Tak, tutaj jest, o widzicie pod spodem, czytnik kart inteligentnych. Jak widzicie, licencja systemu Windows, Windows 10 Pro. Domyślnie instalujemy licencja, tutaj jest 7 Pro, ale możecie sobie legalnie tym kluczem aktywować dziesiątkę, także to wy wybieracie, który system operacyjny Was interesuje. <clears throat> Także bardzo proszę. Tak to wygląda. Świetna maszynka. Procesor i7. Tylko 699. 699 zł, kochani. Do zgarnięcia. Bardzo mocna rzecz. Graficzka Intel HD. Proszę. Jak ktoś jest zainteresowany, to jest ten moment. 699. Obiecałem Wam po prezentacji konkursik, także oczywiście będzie. Jeszcze tylko szybciutko pokażę. 39 osób, jeszcze 11 i zrobimy sobie konkurs z lepszymi nagrodami. Od razu mówię, wszystko w Waszych rękach, wiem, że potraficie, dlatego też sugeruję. Kończy już mi się miejsce na karteczce. Ilość kroczków Krzysia. Moi drodzy, banalna cyfra, bardzo banalna. Facebook i 5 minut. Zaczynamy, bardzo proszę. 15:30, kończymy o 15:35. Czas start. Ile nastukane jest kroczków? Wartość między 3 a 4 tysiące. Bardzo proszę. Na tą chwilę walczymy o głośniczek Bluetooth. Bardzo proszę. Wszystko w Waszych rękach. Przypominam Wam, że w międzyczasie do zgarnięcia mega okazja, a mam tutaj na myśli HP EliteBook 2540p. Sprzęt wyposażony w bardzo mocny procesor i7, czwóreczkę RAMu, dysk 160 GB.
Tak to wygląda i tylko 699 z i7 699. A już powiedziałem, Ilona, nie słuchasz, to sorry. Między 3 a 4 tysiące, gamoniu, ty. No nie słucha mnie, nie słucha. No obojętność, obojętność. A potem marudzi, że cieszę się do telefonu, jak ona nie pisze. Co za Ilona. Cześć Aleksandra, witamy serdecznie. Między 3 a 4 tysiące macie aż 5 minut. Wskakuje 13:35, kończymy konkurs. Pasi? Nie macie innego wyjścia. <laughs> Pewnie, że pasi, mi pasi. Proszę bardzo. Świetna sztuka. 8, 2540p, to w końcu 12,5 cala. Więc moi kochani, Michale, smacznego w takim razie. Nie krępuj się, wcinaj. Ilona, przecież ty chcesz. 3, 3, 3, 3. Elżbietko, bardzo elokwentnie chciałaś załatwić sprawę, ale to nie to. Mimo wszystko gratuluję pomysłu. A ja wam powiem tyle. Wiem, ile tu jest napisane, ale jeszcze nie powiem. Kwestia czasu. No. No Ilonka, wygraj coś, będziesz miała pretekst, żeby przyjechać. Renatka, czemu nie bierzesz udziału w konkursie, moja droga? Do zgarnięcia głośniczek Bluetooth. Zobaczcie, jeszcze kilka osób i głośniczek Bluetooth zamienimy na słuchawki Motorola. Co wy na to? Czekają na was. Więc warto udostępniać. Warto, warto, warto. <clears throat> Przypomnę, że cały czas do zgarnięcia. Anetko, 5 minut, ale gramy tylko na Facebooku. Nie dosłyszałaś, moja droga. Proszę. 699 do zgarnięcia rewelacyjny sprzęt, najwyższa linia produktowa, jaką jest HP EliteBook z procesorem i7. Dokładnie tak, i7 na pokładzie. <clears throat> I co wy na to? Patrzę, zerkam, obserwuję. Dwa oka Krzyśka zerkają na was. <laughs> Prosto z CEM-u. I co wy na to? Jakieś komarzysko wstrętne mi to lata, fuj. I tak przyjadę. Wiesz, że są groźby karalne, Ilona. O kurde, Elżbietka poleciała po bandzie 3999, kochana, dzięki za wiarę. <laughs> To było dobre, dziękuję. Tak, dokładnie tak, Michale, tak jak piszesz. No nie, trudno jest się skoncentrować na dwóch ekranach, stąd 3 minuty. No i wiadomo, jak działa YouTube, jak działa Facebook. Nie ma innej opcji. A ja mam szansę, żeby dokładnie wszystko obserwować i każdą opcję zauważyć na Facebooku, ponieważ tych komentarzy waszych jest 38 razy mniej niż na YouTubie. No, a potem się dziwić. Jest, było, było, było. A, dupa, przepraszam. A nie było, <laughs> bo nie widziałem, znaczy.
Za ile się aukcja kończy?
Ciężko powiedzieć, zobaczymy.
To jest na głównej stronie, tak?
Tak, Centrum Elektroniki na Facebooku, trzeba nas obserwować.
Spoko.
Ale stop, kochani, stop, jest 37 po, ja się zagapiłem. Już koniec, moi drodzy.
Sorki.
5 minut miało być, a jest 7. Ale mnie zagadaliście. Ależ mnie zagadaliście, moi drodzy. Stop, stop, stop.
Ciekaw jestem, za ile pójdzie taki problem. Coś takiego przytulny. Ciekawe.
Proszę się zalogować. Jest szansa do zgarnięcia.
To możesz mi napisać sobie.
Koniec. Dzięki serdeczne. Posłuchajcie, wartość, jaką mam tutaj zanotowaną, to jest 3620. Ale kurczę, mnie naciągnęli. Ale mnie naciągnęli na całe 2,5 minuty. Nieładnie tak Krzyśka zagadywać. Nieładnie. Ja sobie to zapamiętam. Nie dam się więcej nabrać. Tyle czasu. Jesus. 3620. I powiem tak, nie widziałem tej wartości. Naprawdę nie widziałem tej wartości. Dzięki Aleksander, dzięki Małgosiu. Negusy, no negusy, negusy, no mówię ci. Ta tu zagaduje, ta zagaduje. A ja biedny zapomniałem, że mi tu nie timer, tylko muszę patrzeć, bo bateria padła. Znowu blisko. Anka, ja ci mówię, ty musisz tu częściej zaglądać, w końcu się uda. <laughs> Iza ma. Zaraz zobaczymy. Ja już tyle razy słyszałem, że Iza ma, że szok. A, cześć Kacperos, co tam? Oj, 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 oj. Przekażę, Kacper, nie ma sprawy. <laughs> Dobry wariat jesteś. Nie mogę. Oj, dobra, zerknę, żeby nie było. Żeby nie było, zerknę. Jeśli jest taka wartość, to przyjdę i przeproszę. 3620, przypominam. I Iza ma. Mhm. Ja już to słyszałem tyle razy. Dobrze, niech tylko będzie tutaj Izuńka. Oczywiście wiadomo, że należy się jak psu buda, jak to mówią. Już zerkam, już patrzę. Dajcie mi chwilkę.
3620 to jest ta wartość. Już patrzymy. 3630 Małgośka, bliziutko. 3669 to nie. 3, 6, 6, 3, 6, 2, 0. 3, 6, 6, 3. Ilona, bliziutko.
Sebastian pewnie na dłużej poszedł, tak?
Tak.
Ja jeszcze może wpadnę dzisiaj.
Dobra, do zobaczenia.
19, tak?
Do 19 dokładnie. Do zobaczenia. 3, 6, 6, 9. Ilona, ta cyfra za tobą chodzi, widzę, drugi raz. 3, 6, 6, 0. Ha. Jeszcze chwileczkę. Jestem na Elżbiecie teraz. <laughs> Ojejku. 3, 6, 6, 0 dała Szczygielska Małgosia. Madzia. Ale to nie jest 3, 6, 2, 0 cały czas. Ilona, to znowu 3, 6, 6, 9. Trzeci raz już widzę. <laughs> Jezus, dziewczyno. Ilonka chciała, żeby Facebook na pewno trafił tą liczbę i wyświetlił. Podejrzewam, że dlatego tyle razy. 3, 8, 6 to też nie to. 3, 200. Iski nie widzę. <laughs> Co ciekawe. Nie masz znaczka na grupie publicznej, musisz, pisze Iza. Bardzo mi przykro, nie mam. Stevie, możesz zweryfikować jeszcze swoim wzrokiem.
Uuu, teraz ktoś wygra.
Zobacz, czy tą wartość tu widzisz? Usiądź na moim miejscu. Sprawdź, przynieś paluchem, czy widzisz tą wartość.
Tam?
Tak. Żebym był wiarygodny. Nie powiem kto.
Cześć, witam wszystkich.
Zerknij proszę.
Dobra, a kiedy tam zaczął się?
A ty lubisz od góry. Ja lubię od dołu. No wiesz, ja jestem leniwy. Jestem trochę starszy od siebie, wolę poleżeć. <laughs> Ty jesteś zwinny, sprytny.
No dobra, to namówiłeś mnie, wiesz.
A widzisz, niech się poruszają, posłuchaj. Przyda im się trochę ruchu.
Tara, tara.
3620, ta wartość.
Tak, dopiero do stopa doszedłem. <laughs>
Uuu.
Ale kurczę, blisko byliście.
Dziewczyny, mówię ci. Wiesz, dlaczego tyle dziewczyn przychodzi na live'a?
I don't nie wiem.
Bo one są blisko często.
Zobacz ty, 36, 40, 36, 19.
No, było. Oczywiście, Michale, zgadzamy się.
Co tam pisze?
Dobrze. Michał napisał, niech się grubaski poruszają. Należy im się trochę kalorii zrzucić.
36, 50, zobacz, co się dzieje.
Brawo, Michał, za otwartość. Przekazałem na Facebooku, co napisałeś na YouTubie. Spoko.
Wiem, dlaczego Krzysia...
Bezpośredni kolo jesteś. Ja bym się bał, posłuchaj, takim powiedzieć.
36, 60, co się dzieje? A 20, co? Nie można było wpisać? 36, gdzie on jest? Nie ma. 36, 80, zobacz, cały czas do góry.
No mówiłem, no.
A 20 nikt? 36, 19 było, a...
No było, no chciałem. No i dupa, nie ma.
No i a tutaj?
Nie, nie, tutaj nie, tu się nie liczy. Tam pilnuje Michał, a graliśmy tylko na Facebooku.
No widzicie.
Nie ma.
Byliście blisko, ale szkoda. Następnym razem ktoś oczywiście wygra.
Żeby nie było.
Żeby nie było.
Na cztery oczy sprawdziliśmy.
Na cztery oczy sprawdziliśmy. Krzysiu potwierdza.
No więc
Potwierdzam, że nie było. Małgorzata była najbliżej, ale...
ty nie chodź. Tak, Małgorzata była. Cześć Stevenson. Przynieś szczęście, jesteś młodszy, lepiej widzisz. Lepiej tego nie powtórzę, Małgośka. <laughs> A skąd ty wiesz? <laughs> Oj, oj, oj. Tego nie powtórzę, Małgorzato.
Raz głuchy będzie wiosna.
Oj.
Kurier Jarosław.
Cześć! Ależ zjarany jesteś, człowieku.
Ale opalony.
I to nie tylko
Zjarany jesteś.
Nie jestem zjarany, jestem trzeźwiutki jak ja pierdolę.
normalnie. Ale gęba czerwona, łapy czerwone.
<laughs> Ciśnienie mu się podniosło.
Panie kolego, o kur...
O, zobacz, Krzysiu numer 2. Rozbiera się normalnie na salonie już. <laughs>
Pieprzaj, nie masz mnie.
<laughs> Mam go! No teraz zobaczymy.
<laughs> Wyrwałem typowi klamkę.
Ale masz, jesteś na kamerach, jakbym co, nie? Możemy cofnąć.
Wyrwałem typowi klamkę na placu Mirowskim.
A co to dla nas paczka?
No dobra. Tyle się udało.
Nie, to przestań.
A co to
Załapałem pępuszek.
Zdrow, tak.
Laptop jakiś.
No.
Kurwa, byliśmy na rybach na Zegrzu wczoraj, człowieku, i tak wiatr, wiaterek, wiesz, słoneczko świeciło, wiesz, i co?
Ale niby w cieniu, nie? Niby w cieniu, ale wiatr zrobił robotę.
Nie, na wodzie, na łódce normalnie, człowieku, żeśmy pływali po Zegrzu.
A.
No i wiesz, mówimy, od 9:00, jak żeśmy tak odpięli, kurwa, wrotki, że zdjęliśmy koszulki, tak do 15 to cały czas słońce, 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 czy wiesz, ja pojarany, bąbel pojarany, ja mówię, kurwa, czy układam się wieczorem,
Nie ty.
Kurwa, ale mam szczupaka!
to nie! Nic nie wzięło, nic nie wzięło, absolutnie nic, zero, kurwa, człowieku, tak.
Nie, to nie szczupak. Czyli co, zjarali po działce i nic nie wzięło.
Trzeba dać łatwo.
<laughs>
Trzeba dwie działki wyjarać. Nara.
Ale szczupak był.
Nie było, właśnie nawet
Pozdrawiają cię! No dobrze, kochani. Szybciutka akcja. Widzicie, u nas wesoło cały czas co się dzieje, gadamy. 80, kurde, co ja się uparłem tych czternastek. 25 40p. Moi kochani. Wiem, Izabelka, widziałem foteczkę. Ja nie mówię, że nie było. Ja tylko mówię, że u nas nie ma, kochana. Wiesz o tym. No. Jakoś to w niedzielę wynagrodzę, tam w weekend w tym Krakowie. Dobrze. 25 40p. Będzie Ilonka z nami. Pojawią się nowe perspektywy. Dobra, nie było tematu, żeby nie było. To są żarty. Okej. O, jeszcze ja weźmie to na poważnie.
Pokaż, jak się pracuje w Centrum Elektro.
Nie pokażę.
No tak.
No tam ci grają w piłkarzyki, Stevie nogi na górze, na biurku. Tylko ja pracuję, kuźwa, tylko ja pracuję, jak słowo daję.
Ale pomogłem ci przed chwilą.
No pomogło, no nie no, pomógł. Cześć Monika. Posłuchajcie, szybka akcja, 699, jest minutka do zgarnięcia. Bardzo mocna rzecz, ponieważ mamy tutaj i siódemkę, czwórkę RAMu, 160, Intel HD Grafa. Posłuchajcie, rok gwarancji Windows 10 Pro, HP EliteBook, najwyższa linia produktowa. Wszystko w temacie.
Przypomniałem się TikToka, ty jesteś taki
Ja tym kręciłem.
Ja pierdolę, ale jesteś mistrz.
Tak to wygląda. Dobrze, kochani, co mogę powiedzieć? Widzimy się 18:18. Zeszło nam się troszkę, ale bardzo sympatycznie, bardzo miło. Fajny life'ik, fajny life'ik. Także perspektywa z 50 plus. <laughs> Nie, ja powiedziałem Ilonka, że pojawiają się nowe perspektywy, a to jest różnica. Okej, dobrze, kochani, 18:18, będzie konkursik, będzie kolejny fajny sprzęcik. Postaramy się znowu Was pozaskakiwać troszkę. Także dzięki serdeczne za, jak zwykle, wspaniałe towarzystwo. Widzimy się jeszcze raz dzisiaj. Powtórzę głośno, 18:18. Cześć. I trzymajcie się, YouTube'owicze, trzymaj się, Michalos. Do zobaczonka.